Zapraszamy na kolejną, już drugą edycję Dance Challenge do Kowaliny. Tym razem Dance Hollywood. Kto najlepiej zatańczy naszą choreografię, ten wygrywa nagrodę. To nasze wyzwanie dla was. Zapraszamy! Hey, pull up, Są up. Sono bombs and please up, pull up. Sexy girls and make dat, Them. Watch out for this, this, goes. Watch out for this, this, Watch out for this, I did my dust levix, mash up the place, pussy wan up for this. Yo, me nah miss number one on the list. He got them a twist waistline, can't resist this. Watch out for this, a my a dust levix, mash up the place, pussy wan up for this. Osiemnasty, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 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 osiemnasty, dwa, trzy, cztery, pięć, Osiem, raz. raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, trzy,